Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z metamorfozą laleczki LOL Surprise. Ale na początek przenieśmy się do świata Toy Story. Spójrzcie tutaj, jaką mam fajną kolekcję figurek. A pośród nich, obok Chudego i obok Jessie, znajduje się moja laleczka LOL Surprise, która przejdzie metamorfozę. To ona. Spójrzcie na nią dokładnie. Zaraz ta laleczka będzie wyglądać zupełnie inaczej, bo spróbujemy ją zamienić w Jessie, czyli w szaloną kowbojkę, ukochaną chyba oczywiście szeryfa Chudego. Gotowi? To zaczynamy metamorfozę!
W porządku, dobra, przepraszam. Muszę iść po Sztućka. Sztuciek! O, jesteś zagubioną zabawką?
Buzz Astral do centrum dowodzenia. Centrum dowodzenia, zgłoś się. Nie czas na wyjaśnienia. Ognia! Buzz Astral do usług.
Zapewne słyszeliście, że przed chwilą odezwały się do nas dwie zabawki. Pamiętacie, jak mają na imię? Oczywiście jest to szeryf Chudy, no i Buzz Astral. A ja moją metamorfozę szybciutko zaczynam od włosów mojej laleczki, ponieważ jak wiemy, Jessie jest ruda, ma przepiękne takie czerwono-brązowe włosy. No i ja również zrobię taką fryzurę mojej laleczce. Dajcie mi znać, czy wybieracie się do kina na Toy Story, bo ja z wielką ochotą się wybiorę. Może spotkamy się gdzieś w kinie. Napiszcie, w jakim mieście mieszkacie i do jakiego kina się wybieracie, a ja Wam powiem, że... A zdradzę tę tajemnicę. Jestem z Bydgoszczy. Ciekawe, czy ktoś z Was jest z miasta Bydgoszcz. Piszcie na dole w komentarzu. Ja na pewno niedługo wybiorę się do kina na Toy Story 4. Spójrzcie tylko, co zrobiłam. Wyciągnęłam głowę od reszty ciała laleczki, ponieważ tak mi będzie łatwiej pracować. I nabiłam to sobie po prostu na ołówek. Włosy wyglądają ekstra i zobaczcie, i to przy pierwszej warstwie prawie idealnie pokryły ten żółty kolor, który był wcześniej. Czas teraz zająć się oczami, ponieważ oczy Jessie są zielone, a moja laleczka ma tutaj niebieskie. Znowu mam cieniutki pędzelek, na którym mam zieloną farbę.
Zmiana koloru oczu to zawsze najtrudniejsza rzecz podczas metamorfozy LOL Surprise, ale chyba się udało. Zobaczcie, oczy są przepiękne, zielone. Fryzura cały czas wysycha tutaj czerwona. Odkładam teraz laleczkę całkowicie do wyschnięcia i zabieram się za malowanie nóg mojej laleczki. Zobaczcie, co ja teraz robię. Białą farbą pokrywam nogi. Mam już tutaj ubrane również spodenki mojej laleczki, bo później trudno byłoby mi to ubrać. Całość pokrywamy po prostu białą farbą. Jestem ciekawa, czy ten biały kolor tak idealnie pokryje wszystko, no ale spróbujmy. Na pewno tutaj będzie potrzebne kilka warstw. Następnie, gdy już pomalowaliśmy nogi, zobaczcie, nie do końca ta biała farbka tak ładnie pokrywa. Będziemy musieli tutaj drugą warstwę nałożyć. Malujemy spodenki. Spodenki Jessie są w kolorze niebieskim. One zapewne są takie jeansowe. Na początku używam nieco grubszego pędzelka, aby wszystko ładnie pokryć, a później użyję mniejszego. Jedną już z ostatnich rzeczy do pomalowania będzie bluzka. Ja tutaj wybrałam taką z długim rękawkiem i ją również musimy pomalować na kolor biały. To tak naprawdę, jeśli chodzi o Jessie, to chyba jest biała koszula. Wszystko pokrywamy białym kolorem. Zobaczcie, on tak nie do końca chce pokrywać tutaj, więc również tutaj będzie potrzebna druga warstwa. A na końcu jeszcze domalujemy żółte elementy. Na koniec charakterystyczny element stroju, czyli kapelusz kowbojski. Ja tutaj mam taki czarny kapelusz od laleczki LOL Surprise. Musimy go tylko przemalować na kolor czerwony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Całość tutaj i na dole, i na górze. Oryginalnie moja laleczka miała taki kapelusz. Ja tutaj muszę zmienić kolor i na pewno bardzo fajnie będzie wyglądać na głowie mojej bohaterki. Powracamy ponownie do ciała naszej laleczki, tam gdzie mamy spodenki i białe nogi. I ostrożnie, delikatnie nakładamy drugą warstwę.
Tak, aby uzyskać taki jednolity kolor. Wiem, że to jest trudne, ponieważ niestety ta biała farba tak dobrze nie pokrywa. Jedna z fajniejszych rzeczy teraz do malowania, czyli bierzemy cieniutki pędzelek, odrobinę czarnej farby i musimy teraz tutaj, na tej białej części na spodniach, moi kochani, zrobić delikatnie takie czarne plamy, jakby były na przykład na krowie. Delikatnie końcóweczką malujemy, jak nam się podoba, gdziekolwiek takie plamki. Gdy już te nasze centki, zobaczcie, fajnie wyglądają na całych nogach, wyglądają po prostu ekstra, jakbyśmy namalowali zebrę, to ponownie zmieniam kolor na brązowy i teraz robimy pasek wokół całej talii naszych spodenek. Taki, wiecie co, średniej grubości. Oczywiście w kolorze brązowym. Na środku nieco jaśniejszym, ja wzięłam taki cielisty kolor, możecie wziąć też bardziej żółty czy też brązowy. Musimy zrobić klamrę. Po prostu taką w kształcie owalu, dosyć sporych rozmiarów. Na samym środku spodenek, tutaj na pasku. Póki co z tego wszystkiego chyba najgorzej wygląda ta koszula mojej bohaterki, mojej laleczki. W ogóle ten biały kolor nie przykrył tego różowego, więc nakładam teraz cieniutką drugą warstwę. Postaram się, aby wszystko ładnie tutaj się teraz przykryło, a następnie domalujemy żółte ozdoby żółtą farbką i końcówką malutkiego pędzelka dorysowujemy jakby mankiety do tej naszej koszuli, czyli końcówki rękawków po prostu będą w kolorze jaskrawo żółtym. Oczywiście z jednej i z drugiej strony. I na samym końcu, gdy już rękawki są zrobione, robimy kołnierzyk dla naszej lalki. Ja po prostu zrobię tutaj taki trójkącik, oczywiście w tym samym żółtym kolorze. O, w ten sposób. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. I możemy jeszcze tutaj całą górę również pomalować na żółto, tak aby ładnie się nam odznaczała. Na sam koniec, kiedy już czekam, aby mój cały strój porządnie wysechł, muszę tutaj odczekać dłuższą chwilę, używam już ostatniego potrzebnego koloru, czyli żółtego i rysuję kokardki Na kitkach mojej laleczki. Jessie miała jeden taki długi warkocz, właśnie związany żółtą gumką, czy też żółtą kokardką właśnie. A moja laleczka będzie miała dwie takie kiteczki z żółtymi kokardkami. Korzystając z chwili, że moja laleczka musi porządnie wyschnąć, abym mogła ją ubrać. Skoro mówimy o bohaterach z Toy Story, to przygotowałam jeszcze takie małe saszetki niespodzianki. Są to saszetki z Toy Story 4. Mam ich tutaj aż 3 i sobie je otworzymy. Mam nadzieję, że w którejś z tych saszetek będzie Jessie, więc trzymajcie mocno kciuki, aby się udało. Z przodu są pokazani wszyscy bohaterowie. No dobra, no to zaglądamy do pierwszej saszetki. Tutaj również będą ci nowi bohaterowie z czwartej części, jeszcze ich nie znam. A słuchajcie, kto to taki? Jakiś taki dziwny pan. To jest na pewno nowa postać. I on ma taki liść na pelerynie, jakby kanadyjski. Ma fajne brązowe włosy, brązową brodę i wąsy. I chyba jest w jakimś specjalnym stroju i pod ręką trzyma chyba kask. Jak będziecie chcieli kupić sobie takie saszetki, to Wam podpowiem, że tutaj na takim kodzie na końcu mamy literkę. Moja literka tutaj to chyba było C, co oznaczało jakąś konkretną figurkę. Kolejna saszetka jest z literą J, a jeszcze następna z literą A, co oznacza, że każda literka przypisana jest do innej figurki. Dzięki temu możecie wybrać sobie saszetki, w których to będą różne figurki, żebyście nie trafili na żadną powtórkę. Któż tutaj jest? A, kurczak! To jest również nowy bohater z Toy Story 4. Kurczaczek to tak naprawdę chyba jest jakaś maskotka, z tego co widziałam na trailerze, ale wygląda przesłodko. Czas teraz na ostatnią saszetkę i już chyba będziemy mogli ubierać moją laleczkę. Cóż my tutaj mamy? Ej, słuchajcie, tu są jakieś dwa elementy. A, mamy to! Jessie! No słuchajcie, świetnie się złożyło, bo to właśnie ona, jeśli chodzi o bohaterów z Toy Story, jest dzisiaj moją główną bohaterką. Także nam się udało. Nie pamiętam, jaka to była literka, ale chyba J, jeżeli chcielibyście wiedzieć, jeśli chodzi o te saszetki. Ale możecie spróbować tam troszeczkę podotykać, po prostu oddzielnie będzie leżał kapelusz naszej Jessie. Zaraz się przekonamy, czy moja laleczka LOL Surprise będzie podobnie wyglądać do tej tutaj Jessie. No i mamy to, kochani, to będzie chyba największa metamorfoza, jakiej zrobiłam laleczce LOL Surprise. Było tutaj najwięcej detali i najwięcej na pewno malowania. Zobaczcie, jak głowa wygląda przepięknie. Jessie ma śliczne, zielone oczy.
To ciało również. No tutaj musiałam się sporo napracować i wszystkie detale i łatki i pasek są gotowe. Może na początek załóżmy jeszcze tę bluzkę. A w zasadzie to miała być koszula. Mam nadzieję, że będzie pasować do tego. Głowa również pasuje idealnie. Na koniec jeszcze moje buty kowbojskie. Oczywiście one muszą być w kolorze brązowym. Zabrałam je od jednej z laleczki LOL Surprise. Teraz jeszcze drugi bucik. Oj, słuchajcie, przez tą farbkę <laughs> troszeczkę rozmiar buta chyba się zwiększył mojej laleczce. I jak Wam się podoba, koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Na koniec jeszcze kapelusz, oczywiście kowbojski. To już koniec mojej dzisiejszej metamorfozy, kochani. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nie zapomnijcie napisać na dole w komentarzu, jaką inną metamorfozę chcielibyście na kanale. Może również jakiś bohater z Waszej ulubionej bajki, z jakiegoś filmu, który jest teraz w kinie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was. Pa, pa!